Hej, hej, siema, siema, z tej strony DeiV, to kolejny odcinek z gry Green Hell. To będzie już ostatni odcineczek, gdyż pomiędzy odcineczkami zrobiłem wszystkie te takie nudniejsze misje, tam łażenie, ratowanie dzieciów i innych takich. I teraz wykonujemy sobie legendy, którą pierwszą z tych legend, jak tutaj sobie odkryłem, odgadłem i takie tam, Snake'uś, siema. Narka Snake. To, że muszę być tutaj na wieczór, to też ciekawe. Muszę być na bagnach najbardziej oddalony. Jestem chyba jeszcze za blisko. Go, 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 muszę do tego zawalonego, <laughs> popsutego statka pójść. O, jest zawalony ten. <laughs> Zatopiony, zawalony, rozwalony. <laughs> Wszystkie inne synonimy tego stateczek. Mniej więcej chyba w tym miejscu muszę być. O, tu jest jaskinia jakaś, dużo kości. Wygląda ciekawie. Okej, z racji tego, że tutaj jestem chwilę jeszcze i chyba muszę się przespać, bo to trzeba zrobić na wieczór. Muszę tutaj znaleźć coś, więc się zapiszę i się chyba prześpię albo coś. Żółwik. Zbiorę tego przy okazji. Tak dobrze schowałem swój shelter, że przez chwilę go nie mogę znaleźć. Dobra, już jest praktycznie wieczór. Nie wiem, co znaczy wieczór. Jest 18:40. Wygląda jak wieczór. Pada se deszczyk. Muszę coś tutaj znaleźć, jakąś bestię, kurde. Białego demona w sensie. Ciekawe, cóż to będzie i czy się posram. <laughs> Przed nagrywaniem akurat wyskoczył mi na mordę krokodyl tutaj i się strasznie wystraszyłem. Jestem mniej więcej w najdalszej części bazy, chociaż nic tutaj na razie za bardzo nie widzę. O dziwo. Hello? Okej, łażę tutaj już od 10 minut dosłownie. <laughs> What the fuck? Czego to w ogóle szukam? Ha, what? Hello, guys. No, jest wieczór. Wczytałem się, że może na przykład było trochę wcześniej. Która jest godzina? Czy to jest wieczór? To jest chyba wieczór. Dlaczego miałoby to nie być wieczór? Bo tutaj mamy tak, że nigdy nie wchodź do miejsca, gdzie możesz chodzić po wodzie. Dokładnie, no to tutaj właśnie tak sobie pomyślałem, że to będzie tutaj bagienka. O, i szukali go rano, ale nie znaleźli, to też ciekawe. Only a burnt trophy. Aha, a, czyli to jest na końcu, że trzeba spalić trofeum? White Demon, co to będzie? I co? Czemu tutaj tego nie ma? Hello? Czy jestem w złym miejscu? Kapibara, myślałem, że coś tu już łazi. The fuck?
Gdzie to kurde jest?
1 hour later.
Oh, holy shit! O, co to jest? To jest ogromny krokodyl biały. Wow, to jest albinos! Jesus Christ, się zaraz obsram. Wow, jaki jest wielki! Ile muszę go strzelić razy? Dobrze, że sobie tyle strzał porobiłem. Czy on nie żyje? Hello? Ziomuś? Ha, nie żyje. Wow, to był tak! Biały demon! Ha, dobra, teraz wszystko ma sens. What the fuck? Holy Jesus, ale długo go tutaj szukałem. Ile nagram? <laughs> Już nagra 20 minut, bruh. Jej, wow! Dialogi, wszystko się pojawiło, hell yeah. Wow, wait, what? Tu jest wioska? Czy ja tu byłem już wcześniej? Pewnie byłem i nie pamiętam. Chyba tak, chyba byłem, tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, wracamy do bazy. Let's go. Okej, już z powrotem w bazie, jesteśmy przy wioseczce ziomeczka i się jakieś nowe dialogi pojawiły, tak jak widzieliśmy. No tutaj mam wszystko, widzicie, ziomeczki, jej! Ognisko se palą, tak dubią se patykami w ziemi. Co tam, co mogę pogadać nowego? O, tu jest ta, szpona białej bestii. Gadam w ich języku, ale jaja. Aha, tak, jesteśmy pod wrażeniem, zabiłeś potwora, wioska jest bezpieczniejsza, no okej, bye. O, stówę mi dodało. Uuu, nice. I dlatego trzeba wykonać 4 takie questy duże. No i teraz robimy kolejny quest. Okej, a więc mamy kolejną legendę, Howling Spirit, czyli wyjący duch. <laughs> To jest historia o złym duchu. Śpi w drzewie i wyje, jeżeli wiatr to obudzi. Aha, i brzmi, jakby Tysiąc nieżywych małp krzyczało. Żadne zwierzę ani człowiek nie podchodzi blisko. Kilku, który się odważyło podejść do tego, spotkała straszna kara i są chronieni przez zły spirit. A i nie ma nadziei na spokój. What the fuck? Okej. Jak sobie tak łażę i myślę o tej drugiej zagadce, to mi się wydaje, że gdzieś widziałem rower wbity w drzewo, to może o to chodzi, bo ta bestia siedzi w drzewie, że żyje w drzewie, to może tam pójdę? Okej, jesteśmy tutaj, dokładnie w tym miejscu jest. I jak się tutaj wchodzi tamtędy, to tutaj jest kawałeczek i tutaj ostatnio jak eksplorowałem <laughs> pomiędzy odcineczkami, to zauważyłem tutaj to. What the fuck? Rower. Rower na drzewie jest. I co mogę se... What the fuck? Wait, czy ja właśnie myślałem, że dryndę tym rowerem albo go wyciągnę stąd? Nie. <laughs> On włożył patyk pomiędzy koła, żeby więcej rower nie wył.
Aha!
To w zasadzie rozumiem, o co tutaj chodziło. Wow. Wow, fabuła Green Hell. Genialne. To znowu mam nowe dialogi. Siemanko, co do was ziomeczki. Dialogi, dialogi. <laughs> Pozbyłem się złego spirita. <laughs> Jesteście bezpieczni. Zabiłem rower. Pięknie, kolejna stówka zdobyta. O, dobra, teraz kolejna misja. Okej, czytamy kolejne. Of the craft. Okej, następna jest Craftsman. To jest receptura na świetną figurkę. Jej podstawa powinna być zrobiona z drewna. Wszystkie trofea powinny nigdy nie płonąć, nie łamać się i nie gnić. Brzuch zrobiony z scale'ów dużej ryby. Głowa udekorowana kłami największego postrachu dżungli. Nie powinien umieć latać. <laughs> Aha, i stwórz je, w sensie sklej je wszystkie do siebie za pomocą krwi dziecka ziemi.
Kuźwa.
What the oh my gosh, w ogóle jak tutaj przechodziłem, to też zauważyłem, że tu jest jakaś figurka. To chyba o to chodzi. Tribal statue. Czy ja mam ją skraftować? Co to w ogóle? Wygląda, jakby miało piórka, drewno, coś. Nie wiem, co się dzieje, naprawdę dziwne. Food ration. What? <laughs> Czy właśnie what? Czy oni mi dodają jedzenie? Ja nigdy o tym nie wiedziałem. Nice. <laughs> To ja im dam w nagrodę trochę mięsa kajmana, tak? Proszę, proszę, wymiana, proszę. Okej, wydaje mi się, że zrobię to na końcu, bo to jest coś z craftingiem, może sobie później pokraftuję. Pierdu, pierdu. Może sobie sprawdzę lepiej na internecie, później jak się to kraftuje. Na razie zróbmy sobie jeszcze przedostatnią, kolejną, trzecią. Przeklęte wody. Woda jest popsuta, tak jak zły duch. Jego prezent został skradziony obok pływającego dymnego potwora. Musimy się modlić przy altarze. Głębokie płynięcie, gdzie trzy kamienie płaczą i ogień tam musi się zaświecić. Wait a fucking minute. Czy w sensie płynący smok kojarzy mi się ze statkiem? Water spoiler as the angry spirit is. Został coś ukradziono im czy coś? Musimy się pomodlić gdzieś. A deep dive. To poszedłbym do statku, bo to mi się jedyne kojarzy. Floating Smoke Monster to jedyne. Dobra, let's go. Okej, statek, stateczek. Witam, siemaneczko. Jak tu się... <laughs> Tak, to jest dobre, w zasadzie dobre pytanie. Jak tu się wpływało do tego statka? Chyba mi się udało. Płynąłem pod statkiem. A skomplikowane to jest po prostu. Zawsze gubię się, gdzie tutaj są te rzeczki. O, <laughs> nożyk, <laughs> strzała. Czemu nie? Wezmę se. O, obsydian. Dzięki, dzięki, loot w skrzynkach. A tu co jest? Wow, wow, shiny, faktycznie. Restore? What? What? Co tam pisało?
Aha, restore what was stolen. Ciekawe. Co tam dalej pisało? Czyli mam jakąś miskę, tak? Zdobyłem miskę. Co za miska? Czy pokazuje mi ją w ekwipunku? Nie. <laughs> Jakąś dziwną miskę zdobyliśmy. Super. Czyli to był ten gift, dziwna miska. W ogóle, wait. Teraz się tak przeglądam na mapę i widzę tutaj jakiś zapytajnik. Czy to było tutaj wcześniej? Chyba nie. Ja tutaj iść teraz? Co tej misji? Może. Nie mam tak naprawdę innego pomysłu, więc pójdę tam po prostu. Się okazało, że to jest w ogóle dokładnie obok mojej bazy. Tuż, tuż. Tak, tam jest mój domeczek. To moje kokosy, tak? I tutaj mamy ten jakiś dziwny zapytajnik w tych wodospadach. To też ciekawe. Właśnie, jak jesteś tuż obok bazy, to muszę odpocząć, bo jestem strasznie tym wszystkim podróżowaniem.
Zmęczony
Okej, wyspany, pięknie, ładnie, co trzeba się napić. Ślurp, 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 nice. Jakiegoś bananka trzeba wpindolić. Okej, mięsko. Okej, tyle mi wystarczy na razie. Let's go z powrotem tam. Czyli tak jak mówią o tym głębokim nurkowaniu, to ja mam tutaj po prostu wpłynąć pod spód. Ale to wszystko jest skomplikowane. Jak niby to jest opisane tam, że nigdy nie wiadomo, co się tak naprawdę. Trzy kamienie płaczą! Oh my gosh! Są trzy ścieżki wody. Czy to o to chodzi? Po prostu. Wow, to ja bym nigdy tego tutaj, kurde, nie skojarzył. Tak jak było z tym rowerem. Dziwne w ogóle, że pamiętałem. Ale rower był akurat całkiem wyjątkową rzeczą w dżungli. Okej. Ha. Dobra, to skaczemy. Wee! What the fuck się pogliczowało? Trzeba tu po prostu płynąć. Widzę tu jakieś dziursko niby. Wow, wow, co to? Jakaś jaskinia? <laughs> Podwodna jaskinia, tak. Przygody. Wow, siemanko. Hello, jaskinia? Nie, to chyba nie jest jaskinia. To jest chyba taka dziupla na powietrze, dobra. Czyli płyniemy dalej. Uuu, to jest jaskinia. Okej, damn. Dobra, gdzieś jesteśmy. Jakiś progres przynajmniej robię. Okej, zawite ścieżki. Srutu pierdutu. Właśnie, miałem tutaj coś, że miałem spalić to trofeum. Wow, what? Co to za rąsie tutaj na kamieniu widnieją? Nie wiem. O, dalej rąsie są. Czy je prowadzą rąsie tutaj? To tak, kto to nie namalował wcześniej? Tak? Przepraszam bardzo. Czy to jakieś małe dzieci biegały sobie i po prostu malowały? Mhm, <laughs> dosłownie. Jump. <laughs> Ścieżka namalowana. Fajnie, że mam trasę po prostu namalowaną. Jest ołtarzyk. Aha. Dobra, to już wiem, co muszę zrobić. Podpalić ogieniek.
Zgliczony dźwięk tu jest.
Tak, wychodzę na powierzchnię tutaj. A tutaj jeszcze jest w jaskini, tak? Super. Kuźwa, jak się kładzie tutaj ten głupi ogień. The fuck? Kto to zaprojektował? Przecież tu się nie da położyć ognia. What? Czy jak tutaj to zbuduję, to zadziała? <laughs> Sprawdźmy, bo naprawdę nie mogę. <laughs> Ta gra jest po prostu cudowna. Come on, son of a bitch. Come on, fire! Boom, boom, fire. Działasz czy nie działasz? Proszę, ogień, woo! <laughs> Czy ja to nie pochodnią podpalić, bo tam się nic nie mieści po prostu. Nie ma mowy, żebym to wcisnął tam ognisko. Okej, to było po prostu super trudne, żeby tutaj to <laughs> położyć. Idealnie milimetrami musiałem się po prostu bawić. What? Albo mi się po prostu coś totalnie rozpieprzyło. Teraz będzie w końcu działać. Działasz, halo. Działa czy nie działa? What the fuck? Co się dzieje w tej grze? Oh my gosh. What the fuck? Nie działa.
No gra mi się popsuła po prostu.
1 hour
Tak, totalnie wszystko, yeah. <laughs> Zgliczowała mi się całkowicie gra i też odkryłem, że w ogóle historia nie jest jeszcze zakończona, bo to jest tylko pierwsza część. Więc pokażę wam teraz pięknie filmik, jak tutaj się zakończają, jak sobie gadają, tylko jak się wszystko zrobi i się ma 800, to można powiedzieć, że potrzebuje pomocy. I szaman ci mówi, że nie mają czego potrzebujesz. I musisz powędrować do szefa Gwini, <laughs> Shibono Jabłaka. A wtedy? Aha, i że nie można tam pójść, no bo nie ufają mi, to byli ci, co mnie zaatakowali na samym starcie gry. No, aha, czyli można wziąć token, jak się zrobi wszystkie misje, że ufa ci wioska i później stracić i pozwoli pójść dalej. Koniec!
What the fuck, to po co ja to wszystko? <laughs>
Oh my gosh, dobra, no mam nadzieję, że ten odcinek bardzo niedokończony wam się podobał, ale gra mi się zgliczowała i w ogóle nie ma zakończenia, no ale to będzie na tyle z Green Hellów i przygód Green Hellowych. No teraz. <laughs> Nie wiem, czy będę jeszcze powracał do tej gry, ale się zobaczy może. No, mam nadzieję, że się podobało, jeżeli tak, to zostawcie ocenę, dajcie subika, subskrypki, fajne, fajne rzeczy, fajnie, że mnie oglądacie i do następnego ziomy. Bye!